W emferycznych, pulsujących labiryntach biologicznych statków uli tyranidów czai się byt, jakiego galaktyka jeszcze nie znała, umysł roju. Nie ma ciała, twarzy ani imienia, które można byłoby wykreślić z rejestru. Nie istnieje forma, którą dałoby się zabić ostrzem, czy wypalić promieniem plazmy. To żywy Bóg bez ciała, nieśmiertelna inteligencja, która przenika wszystko, czym są tyranidzi. Kieruje bezkresnymi flotami, które zasnuwają gwiazdy jak nowotwór i najdrobniejszymi bioformami, dzikimi, które zagryzają wszystko, co żyje. Każda jego myśl to rozkaz. Każdy rozkaz to śmierć. Tyranidzi są czymś zupełnie obcym. Nie tylko w biologii, ale w samej istocie istnienia. To nie są stworzenia, które można zrozumieć. To mechanizm zagłady, który nie zna litości, nie zna strachu, nie zna końca. Każdy z nas posiada własną, indywidualną świadomość, połączoną jedynie subtelną, psychiczną więzią poprzez osnowę. Dla tyranidów jednak nie istnieje ja. Każdy osobnik dzieli się i czerpie ze zbiorowej świadomości umysłu roju. Można go postrzegać jako połączone, przerażające psychiczne ucieleśnienie całego gatunku. Coś na kształt koszmarnego mózgu, które kieruje niszczycielską falą bioform spadających na naszą galaktykę. Mimo to umysł roju nie jest bytem oddzielnym od roju, lecz z nim nierozłącznie złączonym. Istniał od chwili, gdy tyranidzi po raz pierwszy wkroczyli do naszej galaktyki, a jego pochodzenie pozostaje tajemnicą skrywaną w zimnym, mrocznym zakątku wszechświata, w miejscu, które te przeklęte pożeracze mogły kiedyś nazwać domem. Patrząc na tyranidów przez pryzmat umysłu roju, pojedyncze bioformy stają się niczym zimne, bezwzględne komórki w umierającym mózgu koszmarnego potwora. Ich liczba przekracza wszelkie granice wyobraźni. To niekończący się niepojęty tłum, który pochłania światło i życie. W tym gatunku, gdzie niezliczone, ślepe istoty bezwolnie pulsują jako część jednej zbiorowej świadomości, odsłania się prawdziwa natura umysłu roju, bezlitosnego demiurga, który złamał wszelką nadzieję na opór. To przypomina mroczne manifestacje bogów chaosu w osnowie, wykrzywione, śmiertelne emanacje rozkładu i szaleństwa.
Tyranidzi przewyższają nas liczebnością w zatrważającym, niewyobrażalnym stopniu, a ich umysł roju to potęga nie do pojęcia, inteligencja, która rodzi tylko śmierć i zniszczenie. Sprawiając się z błędnymi przekonaniami wśród młodszych agentów Magos Biologis krąży złudzenie, że każda flota UL ma swój własny, odrębny umysł roju. To nieprawda. Każda flota to tylko fragment rozległego, wszechogarniającego bytu, odłamek monstrualnej bestii, której prawdziwej potęgi nikt nie będzie w stanie pojąć. Pojedyncze floty przesłaniają słońca i systemy gwiezdne, lecz połączony gatunek tyranidów już zasłonił całe galaktyki. Ich cień spowija nie tylko przestrzeń, ale i nadzieję. Nie mamy nawet odwagi spekulować, czy odległe galaktyki wciąż żyją, czy są jedynie jałowymi, pozbawionymi życia skrupami, pustkowiem, które tyranidzi pożarli bezlitośnie, bez cienia litości, nieustannie posuwając się naprzód, niosąc za sobą śmierć i ciszę. To prowadzi nas do pytania, którego wielu boi się zadać, a jeszcze mniej pragnie poznać odpowiedzi. Jaki jest cel umysłu roju? Czego tak naprawdę pragnie ta nieludzka, zbiorowa świadomość tyranidów? Odpowiedź jest przerażająco prosta. Żerować. Jedynym celem ich niepowstrzymanego pochodu jest zaspokojenie nienasyconego głodu. Umysł roju nie planuje podboju ani dominacji. Nie interesuje go urządzenia, ideologia czy zwycięstwa w wojnie. On istnieje tylko po to, by pożerać, by pochłaniać świat za światem, życie za życiem, aż nie pozostanie nic prócz ciszy. Jego potęga umożliwia rojowi działanie w straszliwej, absolutnej harmonii, bez wahania, bez litości, bez błędów. Konsumpcja to wzrost, a gdy planety są osuszane z biomasy, a populacje wciągane w wir genetycznego rozkładu, rój puchnie, rozrasta się, kwitnie jak nowotwór. A co gorsza, sam umysł roju staje się coraz silniejszy, karmiony psychiczną energią miliardów istot, które mimowolnie dołączają do jego świadomości. Pamiętajmy, galaktyka prawdopodobnie nie ujrzała jeszcze pełni jego mocy. To, co do tej pory uważaliśmy za apokalipsę, może być zaledwie szeptem przed krzykiem.
Aby choć spróbować pojąć skalę, z jaką działa umysł roju i ogrom, jaki sam jest gatunek tyranidów, musimy spojrzeć na zjawisko znane jako cień w osnowie. Najpierw zrozummy, czym jest to, co tracimy, gdy on nadciąga. Nasza międzygwiezdna komunikacja i nawigacja opierająca się na boskim świetle astronomikanu, jedynym świętym punkcie, który przebija ciemność osnowy, jak latarnia zawieszona nad bezdenną otchłanią nocy. Światło to prowadzi floty, łączy świat ze światem, jest nicią, która spaja imperium. Gdy umysł roju zbliża się do układu, jego psychiczna obecność, głęboka, przytłaczająca, obca, wypacza i dławi osnowę wokół, jakby nieznana, pierwotna siła wciska się w samo serce rzeczywistości, zagłuszając wszelkie głosy. Cień w osnowie nie jest tylko zakłóceniem. To cisza przed rozdarciem, duszący uścisk, który odbiera sens istnieniu. Podobne zjawisko widzieliśmy, gdy Cicatrix Maledictum rozdarł galaktykę niczym pękające szkło tsunami ciemności, które odcięło miliony światów od światła świętej Terry. Ale cień tyranidów różni się czymś jeszcze gorszym. To nie jest bezmyślna burza, to obecność świadoma, głodna, bliska. I w tej ciszy, w tym braku świateł prowadzących, nadchodzi rzeź. Gdy flota tyranidów zbliża się do systemu, jej obecność zaćmiewa nawet światło astronomikanu. W immaterium formuje się wtedy coś w rodzaju grubej, duszącej zasłony, ciężkiej jak kołdra zutkanej z obłędu i głodu, znanej jako cień w osnowie. Dla tych, którzy są wrażliwi na drganie rzeczywistości, to nie tylko zakłócenie, to krzyk w martwej ciszy. To zjawisko nie wynika z jednej przyczyny. To skutek masy, bełkoczącej, zgrzytającej, głodnej masy tyranidów i tego, co nimi kieruje. Umysłu roju, tak obcego, że samo jego istnienie wypacza tkankę osnowy. Jego psychiczna obecność jest jak smoła wylana na płótno galaktyki. Zasłania wszystko, tłumi światła, odcina głosy, dusi modlitwy. Kiedy taka flota zbliża się do układu, pierwszym znakiem jej nadejścia nie jest dźwięk, nie światło, nie ruch, lecz milczenie. Całe systemy gwiezdne znikają jak świece zdmuchnięte jednym bezlitosnym tchnieniem.
Żadne komunikaty nie docierają, żadne błagania o pomoc. Pozostaje tylko cień i przerażająca pewność, że coś tam jest. I jest już za późno. Psychiczna obecność umysłu roju nie tylko tłumi głosy i dławi komunikację. Wgryza się bezpośrednio w umysł żywych istot, deformując je od środka. Nawet gdy flota znajduje się o lata świetlne od planety, jej cień zaczyna sączyć się przez osnowę jak jad, przenikając myśli, sny i serca mieszkańców. Najpierw cierpią najbardziej wrażliwi. Astropaci, psonicy, mutanci, wszyscy ci, których umysł dotyka osnowy. Zaczynają słyszeć drapanie, nieustanne, natrętne, obce, jak pazury szarpiące od wewnątrz, rozrywające ich świadomość na strzępy. Potem pojawia się lęk, niezrozumiały, bezkształtny, a potem panika, a na końcu czyste, nadzwyczajne, zimne szaleństwo. Niektórzy po prostu umierają. Ich psychika nie wytrzymuje spojrzenia czegoś tak obcego, jak umysł roju. Jedna chwila wystarcza, by złamać ich całkowicie. Upadają bez krzyku, bez walki, jakby odebrano im sens istnienia. Ale to nie koniec. Mniej wrażliwi zaczynają się chwiać, społeczeństwa pękają, miasta pogrążają się w chaosie, ulice toną w zamieszkach, rodziny błagają o ewakuację, próbują uciec przed czymś, czego nie rozumieją, ale czują każdą komórką swojego ciała. Potem przychodzi to pierwotne. Zwierzęta dziczeją, domowe stworzenia zamieniają się w bestie, atakują wszystko, co się porusza. Fauna planety wchodzi w obłęd, ryk, kły, pazury, krew. Jakby sam głód roju zapłonął w ich wnętrzach, domagając się ofiar. To wszystko dzieje się, zanim tyranidzi choćby postawią jedną łapę na powierzchni świata. Niektórzy psykerzy, opętani pychą lub zdesperowani wizją zasługi, odważyli się wystawić los na próbę, próbując nawiązać bezpośredni kontakt z umysłem roju. Lecz cena tej arogancji jest niemal zawsze natychmiastowa i absolutna. Umysły tych śmiałków są mierzone. W jednej bolesnej chwili Rozdarta przez ciężar kolektywnej obecności miliarda istot połączonych jedną nieludzką świadomością, ludzki umysł nigdy nie był stworzony do pojmowania takiej potęgi, tego ogromu, tego terroru. A mimo to ciągle próbuje, jak ćma lecąca w płomień. W całej historii Imperium znamy tylko jednego człowieka, który spojrzał w psychiczną otchłań umysłu roju i powrócił żywy, by o niej opowiedzieć. Był nim główny bibliotekarz, Tiguriusz z Ultramarines. Co zobaczył w tym spojrzeniu? Co usłyszał, gdy myśl Boga dotknęły jego duszę? Tego nie mówi, ale jego relacje pełne są przypaściowego lęku, świadectwa, doświadczenia, które niemal go pochłonęło. Mimo wszystko Tiguriusz był w stanie odczytywać ruchy flot, przewidywać ich wzorce i kierunki z niezwykłą dokładnością. To, co dla innych było chaosem, dla niego zaczęło układać się w wzór. Lecz nawet dla potężnego Astartes ten wysiłek niemal zakończył się śmiercią. Jego ciało drżało, a duch zbliżył się niebezpiecznie blisko krawędzi szaleństwa. Do dziś nie wiemy, czy naprawdę wrócił cały. Może jakaś część jego jaźni została tam, zagubiona w bezdennym wrzasku świadomości, która nie zna granic ani litości. W obliczu skali gatunku tyranidów trudno uznać poszczególne bioformy za niezależne od umysłu roju. Są z nim zrośnięte, prowadzone jego wolą jak kończyny jednego monstrualnego ciała. A jednak to połączenie może zostać przerwane. Gdy pojedyncze istoty oddalają się zbyt daleko od głównej floty, jak często dzieje się podczas rozległych inwazji planetarnych, zaczynają tracić psychiczną więź z umysłem roju. Odrywane od jego wszechobecnej woli, zatracają precyzję i dyscyplinę, a ich zachowania stają się chaotyczne, dzikie, zwierzęce. Ale rojowi nie grozi rozpad. Istoty synaptyczne, tak jak potężne biotytani, czy unoszące się jak mroczne windba zanatropy, posiadają wrodzoną, nierozerwalną więź z kolektywem. Są żywymi latarniami świadomości, poprzez które umysł roju może rozciągać swój wpływ. Każda taka istota staje się lokalnym centrum dowodzenia, przejmując psychiczną kontrolę nad pobliskimi bioformami, które normalnie nie byłyby zdolne do kontaktu z umysłem roju.
Ich obecność przywraca porządek. Rozproszone hordy znowu wpadają w rytm wielkiego organizmu. Stają się precyzyjne, celne, nośne. Gdy istota synaptyczna przemierza pole bitwy, horda porzuca chaotyczne walki i znów staje się ostrzem umysłu roju, ostrzem, które tnie bez wątpienia, bez wahania i bez duszy. Gdy cały wrzący ocean tyranidów utrzymuje połączenie synaptyczne z ulem, stają się niemal niepowstrzymani w swojej niszczycielskiej fali. Dwa stworzenia po przeciwnych krańcach świata, będąc w zasięgu istoty synaptycznej, mogą działać z jedną lodowatą wolą umysłu roju. Mogą nie dostrzegać swojej wzajemnej obecności, ale dzięki tej zbiorowej świadomości każde z nich staje się jednym z wielu zjednoczonych oczu, rozdzierających pazurów i zgrzytających kłów, narzędzi przerażającego kolektywu. Rojące się masy napierają lub cofają się jak fala oceanu, a na polu bitwy pojawiają się nowe bioformy. Obrońcy planet obserwują wtedy dziwne, nieprzewidywalne wzorce, ruchy tak skoordynowane, że zdają się przekraczać wszelkie zrozumienia. Nieszczęsne dusze nie są w stanie pojąć nie tylko rozmiaru tego, co nadchodzi, ale także czystej skali tej psychicznej harmonii. Gdy cała flota jest splątana tą siecią, można ją niemal uznać za jeden superorganizm. Każde stworzenie nie działa z własnej woli czy instynktu. Porusza się i poluje wyłącznie zgodnie z nieubłaganą, bezcielesną wolą umysłu roju. Niektóre z tych synaptycznych istot wykazują ograniczoną autonomię względem ula, lecz nie oznacza to, że mają własną wolę czy pragnienia. Ich niezależne działania przypominają raczej odruchy prostych bestii, reakcje na zmieniające się bodźce, a nie świadome planowanie czy nowatorskie myśli. Nawet wtedy te impulsy są jedynie manifestacją, służą bezwzględnej woli umysłu roju. Nawet arcydzieła ewolucyjnej inżynierii, takie jak potężni władcy roju, czy enigmatyczny emisariusz Norn, który zachowuje najwyższy poziom autonomii wśród tyranidów, bledną w świetle miażdżącej opresyjnej kontroli umysłu roju.
Porównywanie względnej swobody biotytana do wszechogarniającej woli umysłu roju jest jak zestawienie pojedynczego mikroba z Bogiem Imperatorem. To przepaść nie do pokonania. Każde odchylenie od tej woli jest tylko pozorną wolnością, niczym błysk samotnej iskry wśród mrocznej nocy bez końca. To prowadzi nas do nieuchronnego końca. Prawdopodobnie nigdy nie pojmiemy prawdziwej, przerażającej skali umysłu roju, jego kosmicznej rapsodii, której pełne rozszyfrowanie przekracza możliwości nawet najbardziej utalentowanych psykerów. Musimy jednak modlić się, by chociaż częściowe zrozumienie jego nieugaszonego głodu dało nam iskrę nadziei na powstrzymanie tej niekończącej się apokalipsy. Wiemy, czego pragnie Rój i naszą najważniejszą powinnością jest odmówić mu spełnienia tego pragnienia. Istnieje jednak straszliwa teoria, tak mroczna, że wielu agentów Imperium boi się wypowiedzieć ją nawet szeptem. Zakłada ona, że tyranidzi nie posuwają się naprzód jedynie po to, by żerować, lecz uciekają przed czymś jeszcze gorszym, czymś kosmicznym i niewyobrażalnym, czego jeszcze nie dostrzegliśmy. Jeśli to prawda, niech imperator ma nas w swojej opiece, bo co za potwór mógłby zmusić do ucieczki gatunek tak bezlitosny i śmiercionośny jak tyranidzi.